Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, jestem Alessandro, a to jest drugi materiał z kariery FC Parma w Football Managerze 2017. Moi drodzy, jesteście naprawdę wielcy, tego się absolutnie nie spodziewałem. Pierwszy odcinek z tej serii wrzuciłem jakieś 12-11 godzin temu, a już ma grubo ponad 100 łapek w górę. Naprawdę wielki szacun dla Was, no i oczywiście z racji tego, że ponad 100 łapek w górę się pojawiło pod moim materiałem, oczywiście dzisiaj również, prawdopodobnie późnym wieczorem, ale jednak wrzucam kolejny odcinek z kariery FC Parmą. Dzisiaj oczywiście zadebiutuję w roli menedżera klubu ze Stadio Ennio Tardini w oficjalnym spotkaniu. Za mną już duża część okresu przygotowawczego. No nie jest łatwo, powiem szczerze, mam tutaj mały budżet transferowy, mały budżet płacowy, który już w zasadzie w tym momencie delikatnie sobie przekraczamy, no ale mimo wszystko staram się tutaj wzmacniać zespół, staram się tutaj oczywiście no również budować sztab szkoleniowy i właśnie od tego rozpocznę nagrywanie tego, właśnie w zasadzie od tego rozpocznę właśnie ten odcinek. Zatem przejdźmy sobie właśnie do transferów. Oczywiście historia, rozpoczniemy tutaj oczywiście od sztabu szkoleniowego, bo naprawdę ściągnąłem wielu ludzi, którzy tutaj właśnie dołączyli do mojego sztabu. Odeszli oczywiście menedżer Luigi Apolloni, właśnie tego człowieka ja zastąpiłem. Odeszli również Paolo Giordani, ten trener siłowy, którym już w pierwszym odcinku mówiłem, że po prostu go zwolnię, bo jest zdecydowanie zbyt słaby, ma zbyt słabe atrybuty, żeby pracować w naszym zespole. Następnie Hiroshi Komatsuki, to jest niestety główny analityk, którego podkradła mi drużyna Udinese. No i właśnie tutaj pojawiają się nowe profesje, jeżeli chodzi o sztab szkoleniowy. Główny analityk to jest właśnie jedna z nich. Tutaj oczywiście jest jeszcze obok fizjoterapeuty jest też lekarz i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie poczytać oczywiście, ja czytałem mniej więcej na różnych stronach poświęconych Football Managerowi, czym zajmują się ci ludzie, ale w tym momencie już wam o tym nie powiem, bo po prostu zapomniałem. W każdym razie to są nowe tutaj profesje dodane właśnie do gry Football Manager 2017. No i oczywiście również tutaj jest fizjoterapeuta taki jak Fabrizio Benecki, którego również zwolniłem, ponieważ miał zdolności medyczne tylko na poziomie 11. No i zatrudniłem nowych tutaj ludzi, trzech trenerów, trzech scoutów. Jeżeli chodzi o scoutów, to Antonio Sassarini był pierwszym z nich, naprawdę niezłe tutaj atrybuty, oceny umiejętności i potencjału. Również Grazio Cancelli, kolejny ze scoutów zatrudniony do mojego sztabu szkoleniowego. Następnie Gianpiero Ventrone, to jest mój trener siłowy, naprawdę bardzo solidnie wygląda. Spójrzmy, kondycja 20, poziom dyscypliny 15, motywowanie 15, no tylko determinacja troszeczkę słaba, ale i tak bardzo fajnie to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o tą ilość gwiazdek w naszym treningu, o czym opowiem za moment. Tak więc Gianpiero Vertone, nasz kolejny trener siłowy. Stefano Melandri to jest nasz kolejny Trener tutaj pierwszego zespołu. Jeszcze tutaj przyszli do nas Iwan Zauli, który odpowiada za technikę. No on ma tutaj technikę fantastyczną, taktykę również bardzo dobrą, no ale niestety atrybuty psychiczne trochę słabe, ale i tak tam daje chyba 3 albo 3,5 gwiazdki treningu. No i Francesco Gagliardi, mój ostatni ze scoutów, ocena umiejętności, ocena potencjału 15. Zerknijmy, jak to wszystko wygląda tutaj, jeżeli chodzi o trening. Tak jak już mówiłem, bardzo dążyłem do tego, aby wszystko było na minimum 3 gwiazdki, no i prawie, prawie mi się to udało, tylko tutaj defensywa jest na 2,5 gwiazdki. No i tak już poprosiłem zarząd o jednego dodatkowego trenera. Na szczęście mój prezydent, mój <clears throat> szef, pan Nevio Scala, jest człowiekiem bardzo wyrozumiałym i bardzo wiele moich próśb po prostu akceptuje. Tak więc tutaj dostaliśmy nowego trenera, no i dzięki temu mogłem zatrudnić tutaj właśnie Iwana Zauliego. Również zerknijmy sobie tutaj oczywiście na piłkarzy, których ściągnąłem do klubu, ponieważ no rzecz jasna tutaj głównie zawodnicy, a nie właśnie sztab szkoleniowy przyszli do mojego klubu. Tak więc proszę bardzo, wszystkie transfery przyszli trzej, na razie trzej zawodnicy. Oczywiście tutaj do końca okienka transferowego jeszcze grubo ponad 3 tygodnie, tak więc myślę, że spokojnie tutaj jeszcze ten skład wzmocnimy. Przyszedł do nas lewy obrońca Tonci Kukoc, to jest Chorwat sprowadzony tutaj z wolnego transferu. Jak na Parmę, naprawdę bardzo dobre atrybuty. Spójrzmy, siła, sprawność, wytrzymałość to są główne atuty naszego lewego obrońcy z Chorwacji. W przeszłości ten piłkarz występował w takich klubach jak Como, jak Livorno, jak Brescia Calcio, no ale w zasadzie nigdzie tak naprawdę na dłużej nie zagrzał miejsca. Mam nadzieję, że uda mu się to w zespole FC Parmy. Emil Audero, oczywiście tutaj bardzo utalentowany bramkarz. Niektórzy mówią, że to jest następca Gianluigiego Buffona. Czy tak będzie? Okaże się zapewne za kilka dobrych lat. No potencjał ma świetny, tego oczywiście odmówić mu nie można. Obecne umiejętności również całkiem niezłe, 3,5 gwiazdki. No i to będzie, myślę, na ten moment nasz pierwszy bramkarz w zespole. Oczywiście Emila Audero wypożyczyliśmy całkowicie za darmo, nie płacimy mu ani właśnie pensji, ani również Juventusowi nie płacimy za wypożyczenie tego młodego bramkarza. No i przyszedł do nas również lewy skrzydłowy Matias Lepie, znany m.in. z występów w zespole Chievo Verona, a nie, przepraszam, we Fiorentinie, przepraszam Was bardzo. Ja tutaj byłem przekonany, że grał w Chievo, ale może mi się pomyliło. W każdym razie grał w Nowarze przez 2 sezony, później jeszcze w Juve Stabia, no i tutaj przyszedł do nas właśnie z wolnego transferu Mattia Lepie, to jest Francuz, również całkiem dobre atrybuty. No szkoda, że nie te fizyczne, no ale tutaj technicznie i psychicznie wygląda bardzo dobrze, jak na warunki trzeciej Ligi Włoskiej. Również, co bardziej spostrzegawczy z Was zapewne zauważyli, jeszcze pertraktujemy z jednym piłkarzem, Fabio Concas, piłkarz zapewne, którego wszyscy doskonale pamiętają z mojej kariery FC Portsmouth. Tam właśnie ściągnąłem sobie również Włocha do składu, no i w pewnym momencie spisywał się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Tutaj on ma 3,5 gwiazdki tutaj umiejętności, Zdaniem naszego skauta, no brakuje nam rzeczywiście piłkarza na prawe skrzydło, no i myślę, że Fabio Concas przynajmniej na ten 1-2 sezony będzie odpowiedni. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o transfery. Teraz przed nami oczywiście wszystko to, co działo się w okresie przygotowawczym. No zagraliśmy tutaj sobie 5 sparingów, pozostał nam jeszcze jeden do rozegrania. Tak więc, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku wyjątkowo tylko dwa mecze. Tutaj mecz z Forli i Sant'Angelo Calcio. No tutaj oczywiście pewnie zastanawiacie się, dlaczego ten terminarz wygląda zupełnie inaczej niż w poprzednim odcinku. Otóż oczywiście powiem Wam dlaczego. Po prostu tutaj, no ja na początku, jak pamiętacie, poprzedniego odcinka mówiłem o tym, że przegapiłem sobie wybór klubu, że przez pomyłkę wybrałem Juventus, no ponieważ tutaj w FM 17 już troszkę się to zmieniło, jeżeli chodzi o wybór klubu. Wybór klubu jeszcze jest dokonywany przed tak jakby wczytaniem bazy danych, tak więc na początku wybieramy klub, później wybieramy ligi, później wczytujemy bazę danych. W FM 16 było zupełnie inaczej, no i stąd właśnie ta pomyłka się wzięła i chciałem po prostu, żeby tutaj w Juventusie cały czas był Massimiliano Allegri, żeby to wszystko wyglądało bardzo realnie, tak więc odpaliłem sobie najzwyczajniej w świecie grę od nowa i tak w tamtym pierwszym odcinku ani razu nie kliknąłem kontynuuj, tak więc nic tutaj tak de facto nie straciliśmy i tak w pierwszym odcinku po prostu tylko prezentowałem Wam klub. No i tutaj oczywiście rozpoczęliśmy sobie zatem grę od nowa, no i oczywiście rzecz jasna tutaj terminarz jest już troszeczkę inny, więc po prostu tak to wszystko tutaj wygląda. No i tak jak już mówiłem, dzisiaj rozegramy sobie dwa spotkania tylko i wyłącznie, ale to będzie wyjątek, zawsze te spotkania będą po prostu trzy. Zatem rozpoczynamy teraz z prezentacją meczów towarzyskich. Rozpoczęliśmy od meczu z FC Nantes przegranym 0-2 po golach Valentina Rongier. Później 1-2 przegraliśmy z Wenecją, dwa trafienia Hiszpana Alexa Geijo. Później 0-1 przegraliśmy z zespołem Serie A Chievo po golu Riccardo Meggioriniego. Tutaj następnie z Firenzuolą zremisowaliśmy 1-1, trafienie dla nas Daniele Melandriego. No i właśnie z Rimini Calcio ostatnie spotkanie 2-0 wygraliśmy, Davide Giorgino i Mattia Lepie strzelali bramki w tamtym spotkaniu. No i również dosyć kolejna ciekawa nowość, która oczywiście mi się bardzo podoba, zawsze na to bardzo gorąco liczyłem i zawsze miałem nadzieję, że w którymś FM-ie się to pojawi. Oczywiście mowa tutaj o takim małym szczególe, jak tutaj oczywiście liczba kibiców drużyny przyjezdnej. Bardzo fajne tutaj urozmaicenie i myślę, że naprawdę będzie to miało fajny wpływ na graczy, którzy po prostu uwielbiają w FM-ie takie szczegóły, a że ja takim graczem jestem, no to po prostu bardzo fajne moim zdaniem tutaj rozwiązanie, wprowadzenie liczby kibiców gości na konkretnym spotkaniu. Dzisiaj zagramy sobie, tak jak już mówiłem, dwa mecze Coppa Italia, Lega Pro. Tutaj oczywiście jest to puchar drużyn z niższych lig, tak de facto jest to chyba nawet puchar drużyny z trzeciej ligi włoskiej nawet. Nie wiem, czy wszystkie te drużyny występują Tak, wszystkie te drużyny prawdopodobnie występują w trzeciej lidze włoskiej, tak więc no oczywiście tutaj Wielka Brytania ma swoje Johnstone's Paint Trophy, to jest taki puchar drużyn z niższych lig, natomiast my tutaj mamy osobny puchar dla zespołów z trzeciej ligi, on właśnie nazywa się Coppa Italia Lega Pro. No i tutaj właśnie jesteśmy w fazie grupowej tego pucharu, no i kolejny zespół zwycięski awansuje oczywiście do pierwszej rundy właśnie tegoż pucharu. Tak więc teraz skład, który przygotowałem sobie na to pierwsze spotkanie właśnie z drużyną Forli. W bramce wystąpi Emil Audero, dalej od prawej strony Garufo, to jest mój w zasadzie najlepszy na razie prawy obrońca. W środku zagrają Canini i Racine Coli. Doświadczony Senegalczyk. Na lewej stronie obrony ten nowo pozyskany Tonci Kukoc. Druga linia to Milietta i Jorginho. Tutaj na skrzydłach Nocciolini i Mattia Lepie. No ale tutaj chyba przydzielę mu jednak rolę skrzydłowego, albo może niech będzie schodzący napastnik Baraj jako ofensywny środkowy, ponieważ niestety nasz najlepszy ofensywny środkowy pomocnik Manuel Schiavone doznał urazu stawu biodrowego, no i jeszcze 6 do 8 tygodni będzie pauzował. No i tutaj Emanuele Calaio w ataku naszego zespołu, damy mu tutaj rolę odgrywającego. No Emanuele Calaio, który troszeczkę słabo spisywał się w meczach sparingowych, ja raczej tak średnio byłem zadowolony z jego formy, spójrzcie, bardzo słabe mecze, no ale mimo wszystko mam nadzieję, że przebudzi się ten napastnik, a jeżeli tak się nie stanie, no to oczywiście na stałe wyląduje na ławce rezerwowych. Tak więc z takim składem sobie wybiegniemy na to spotkanie. Oczywiście nie mamy pełnej ławki rezerwowych, tutaj brakuje nam 3 piłkarzy, no ale nie ma sensu, myślę, tutaj aż tak dużej liczby piłkarzy wprowadzać do właśnie meczowego składu. Jak doskonale wiecie, we Włoszech możemy mieć aż 12 rezerwowych, co naprawdę mi się bardzo, bardzo podoba. A zatem zgłaszamy sobie zespół. Oczywiście jeszcze informacja o tym, że nowo pozyskani piłkarze nie są na razie w rytmie meczowym, tak więc przydzielamy im numery. Kukoc niech zagra z 40, ale Pie z numerem 45. Tutaj oczywiście wysokie numery tych zawodników, ponieważ te niższe już zostały po prostu porozdawane, porozdzielane, tak więc moi drodzy, no przy okazji oczywiście tego odcinka przyjrzymy się również temu nowemu trybowi 3D. Tutaj twórcy oczywiście zapowiadają, że bardzo wiele nowości wprowadzonych, że ten tryb 3D będzie naprawdę fajny, płynny i tak dalej, i tak dalej. Tak więc już za chwilę przejdziemy sobie do meczu, a już widzimy tutaj właśnie ten ekran początkowy, widzimy również tabelę, wszystkie trzy zespoły, no i skład naszych dzisiejszych przeciwników. W bramce Turin, dalej Vesi, Cortesi, Pompei, Agnelli, Franchetti, Gatti, Ferretti, Tura, Quercia i Alimi. No, oczywiście nazwiska bardzo, bardzo mało mówiące przeciętnemu kibicowi, nawet włoskiej ligi. No i oczywiście tutaj jeszcze poprosimy naszego asystenta o pomoc w instrukcjach dotyczących rywali i już za chwilkę będziemy na Ennio Tardini w Parmie. Pierwszy gwizdek. Tutaj oczywiście jeszcze zmotywujemy naszych zawodników. Pokażcie dzisiaj, na co nas stać. No oczywiście tradycja na początku. Zawsze ciężko jest tą motywacją, kiedy obejmujemy dany klub, zwłaszcza kiedy mamy niską reputację. No i rozpoczynamy, moi drodzy, to spotkanie. No i tutaj kolejna rzecz, która mi się bardzo podoba i na którą bardzo długo czekałem. Widać, jest to pokazane na trybie 3D, jak piłkarze wybiegają na boisko. No wielkie brawa w stronę twórców. Rozpoczynamy spotkanie na Ennio Tardini. No i uwaga, mamy rzut wolny. Mattia Lepie, uderzenie i to jest 1-0 bezpośrednio z rzutu wolnego. Nowo pozyskany Francuz Mattia Lepie w 39 minucie zdobywa bramkę dla Parmy, zdobywa bramkę dla tej garstki kibiców, która dzisiaj przyszła na Ennio Tardini. Spójrzmy, świetne uderzenie na zasadzie w róg, w którym stał golkiper, ale mimo wszystko Francuz zdobywa gola na 1-0. Zatem, moi drodzy, jesteśmy po pierwszej połowie, 1-0, w zasadzie jedna tylko ciekawa akcja, strzał z rzutu wolnego Matiasa Lepie, który dał nam w tym meczu prowadzenie. No i niestety kolejny słabiutki występ Emanuele Calaio, zatem zmienimy go od razu już w przerwie za Felice Evacuo. Tutaj nasz doświadczony napastnik pojawi się właśnie w miejsce Calaio. No bardzo słaba dyspozycja, myślę, że Włoch, doświadczony były zawodnik Napoli na stałe, prawdopodobnie po tak słabych występach wyląduje na ławce rezerwowych, a to oznacza, że chyba będziemy musieli sobie poszukać kolejnego napastnika, no, który strzeli nam dzisiaj, który strzeli nam w tym sezonie minimum 15 bramek. Tak więc jeszcze rozmowa motywacyjna. Oczywiście nie wolno nam teraz odpuszczać, bardziej skoncentrowani moi zawodnicy. Przeszedłem sobie tak mniej więcej po 25 minutach spotkania na kontrolę. No i zobaczymy, czy będzie miało to wpływ na naszą grę w drugich 45 minutach. No moi drodzy, już prawie 70 minuta tego meczu i widzimy tutaj mamy kontuzję jednego z naszych zawodników. Nocciolini tutaj narzeka na jakiś uraz, zatem w jego miejsce na murawie pojawi się Daniele Melandri. Tutaj zmieniamy sobie tego piłkarza. Melandri może również zagra jako schodzący napastnik. No nie, może grać jako skrzydłowy jak najbardziej, zatem taką rolę mu tutaj zostawimy i mamy jeszcze jedną zmianę do wykorzystania. W tym momencie mamy już 86 minutę, no i czas na ostatnią zmianę w tym spotkaniu. Tutaj myślę, że Francesco Corapi pojawi się na boisku w miejsce, no myślę, że Davide Jorginho. Tutaj obaj piłkarze mają na koncie żółtą kartkę, tutaj Corapiemu przydzielimy inną rolę, przydzielimy mu rolę wysuniętego rozgrywającego atak. No i to jest, moi drodzy, już ostatnia roszada, zatem 4 minuty i mam nadzieję, że za chwilkę zgarniemy pierwsze 3 punkty w tym pucharze Lega Pro. No i to już są ostatnie fragmenty tego spotkania. Jeszcze tutaj próbuję atakować zespół rywali, ale Forli ani razu w zasadzie nie zagroziła naszej bramce, 1-0 wygrywamy. No tutaj nasz asystent twierdzi, że moi piłkarze rozczarowali, tak więc uciekliśmy dzisiaj katu spod topora. No widzicie, że naprawdę bardzo przyzwoite te oceny moich zawodników, w zasadzie nie ma się do kogo przyczepić. No oczywiście może za wyjątkiem napastników, słabe spotkanie Felice Ewakuo, bardzo słabo spisał się również Emanuele Calaio, tak więc no będziemy mu oczywiście musieli poszukać jednak mimo wszystko napastnika. Spójrzmy na nasi rywale, dzisiaj byli bezradni, oddali tylko dwa niecelne strzały, my aż 17, no ale mimo to tylko jeden gol zdobyty przez naszego lewoskrzydłowego Matiasa Lepije bezpośrednio z rzutu wolnego i ta bramka dała nam zwycięstwo w tym spotkaniu. Tak więc oczywiście widzicie tutaj komplet wyników właśnie w tego Coppa Italia Lega Pro. Pierwsze 3 punkty zgarniamy. No i moi drodzy, już za chwilkę kolejne spotkanie. Jak widzicie, piłkarzem meczu został Mattia Lepije. No to oczywiście nie ma specjalnej niespodzianki. Francuz uderzył bardzo ładnie piłkę ze stałego fragmentu gry. On zdobył tą zwycięską bramkę, tak więc no nie było wątpliwości, jeżeli chodzi o wybór zawodnika meczu za to spotkanie. No i jeszcze tutaj oczywiście zapomniałem pokazać Wam moich taktyk. Stworzyłem sobie dwie taktyki, oczywiście standardowe 4-2-3-1. Taką taktyką jak gram zawsze, niemal w każdej karierze. No i druga taktyka taka stricte defensywna, oparta na powstrzymywaniu, na kontratakach, na właśnie takim szybkim przechodzeniu z obrony na skrzydła właśnie poprzez skrzydła do napastnika, no ale raczej na razie będziemy grali sobie tą taktyką, tamtą będziemy stosowali wobec dużo groźniejszych zespołów, dużo silniejszych od nas, tak więc Sant'Angelo Calcio to jest nasz kolejny przeciwnik, już spotkamy się nim za równiutki tydzień. A zatem, moi drodzy, przed nami drugie spotkanie w dzisiejszym odcinku. Nasz przeciwnik to oczywiście, tak jak już mówiłem, Sant'Arcangelo Calcio, drużyna, która jeszcze nie rozegrała w tej naszej grupie żadnego spotkania. My oczywiście już jesteśmy po jednym zwycięstwie, wygraliśmy po trafieniu Matiasa Lepije z zespołem Forli 1-0. Oto skład na spotkanie z naszym dzisiejszym rywalem. W bramce oczywiście Emil Audero, dalej Garufo, Chianini, Coli i Kukocz, zatem ta linia defensywna identyczna jak w spotkaniu z Forli. Druga linia to Milietta i Jorginho, również bez żadnych zmian. No i tutaj już w formacji ofensywnej kilka roszad. Konkas, piłkarz, którego sobie pozyskałem z wolnego transferu, tak jak już mówiłem na początku dzisiejszego odcinka, negocjowaliśmy jeszcze kontrakt tego zawodnika, teraz już na stałe podpisał umowę na 2 sezony. Fabio Concas do 30 czerwca 2018 roku jest ważna jego umowa. Melandri tutaj zagra jako ofensywny środkowy pomocnik, przesunięty na lewe skrzydło Yves Baraj, no i Guazzo tutaj w miejsce oczywiście Emanuele Kalaja od początku, natomiast Matias Lepie, bohater poprzedniego meczu, usiadł na ławce rezerwowych, ponieważ no jest troszeczkę podmęczony, a za wszelką cenę chciałem odbudować jego ogranie. No i on zagrał w meczu rezerw, on tam strzelił dwie bramki, w zasadzie nie w drużynie rezerw, a w drużynie do lat 20, tam strzelił dwie bramki, był bohaterem, no ale musi sobie dzisiaj troszeczkę odpocząć. Zatem skład już mamy ustalony, gramy oczywiście standardową mentalnością, taką samą taktyką jak poprzednio. No i tutaj Przed nami kolejne spotkanie o punkty w Coppa Italia Lega Pro. Tak jak już mówiłem, pierwsze spotkanie wygraliśmy 1-0, tam było naprawdę mało sytuacji. Zobaczymy, czy w dzisiejszym meczu tych sytuacji obejrzymy więcej. No i moi drodzy, rozpoczynamy to spotkanie, zaledwie garsteczka kibiców, 52 widzów przyszło oglądać to spotkanie, zatem bardzo malutkie zainteresowanie tym meczem. No ale oczywiście myślę, że tutaj postaramy się zagrać jak najlepiej. Uwaga, już pierwszy odbiór, Fabio Concas do Melardiego, ten do Milietty. Milietta i Giordino, jest tam Yves Baraj na lewej stronie, właśnie do niego piłka, teraz Senegalczyk przy futbolówce, Baraj, Melandri uderzenie i to jest 1-0, bardzo ładny strzał Daniele Melandriego, który dzisiaj zastępuje właśnie Yvesa Baraja na pozycji ofensywnego środkowego pomocnika. No i na razie bardzo dobrze wywiązał się z tej roli. Spójrzmy, świetne podanie Senegalczyka Baraja, ładnie dojrzał Melardiego, no a ten z pierwszej piłki fantastycznie z około 16 metra, no bramkarz rywali oczywiście mógł się zdecydowanie lepiej zachować, no ale oczywiście nas to specjalnie nie interesuje, nas interesuje tylko bramka. No i mamy już kolejną sytuację, tutaj atakują rywale, ale szybki odbiór Milietty do Giorgino, zagrana piłka, Giorgino do Melandriego, Melandri co zrobi ten nasz ofensywny środkowy pomocnik, Melandri, uwaga, jest Guazzo i jest 2-0, jest 2-0, Matteo Guazzo, nasz napastnik, teraz zdobywa bramkę. No, bramka bardzo podobna do tej poprzedniej, strzał, no nie jakoś specjalnie trudny do obrony. Zobaczmy, Melandri tutaj pobiegł środkiem boiska, dograł piłkę do Guazzo, no i ten z mniej więcej równiutko 16 metra tutaj ładnym strzałem podwyższył prowadzenie naszej drużyny. No i kolejna sytuacja, Garufo tutaj z autu do Milietty, Milietta ma już na swoim koncie żółtą kartkę, no i uwaga, bo teraz wybicie przeciwników, ale bardzo ładnie zgarnia tam piłkę Racine Coli, doświadczony Senegalczyk, nie miał problemu tutaj z opanowaniem futbolówki. Teraz Kukocz, próba zagrania krzyżowego do swojego partnera Milietta, jeszcze Giorgino do Yvesa Baraja, ten na lewym skrzydle Baraj, dośrodkowanie, Guazzo, strzał głową, no i obok bramki. Dobra akcja, kolejna Parmy, ale niestety bez gola. A zatem, moi drodzy, pierwsza połowa już za nami, prowadzimy dosyć pewnie 2-0. No i tutaj podobnie jak w pierwszym meczu, no mówię moim zawodnikom, żeby po prostu nie odpuścili, żeby byli dalej cały czas skoncentrowani i rozpoczynamy drugie 45 minut tego spotkania. 56 minuta na boiskowym zegarze, wybicie piłki przez bramkarza, tutaj Melandri, ruszamy z akcją. Melandri jeszcze się przedarł, zagrał do Giorgino, tam pokazuje się ładnie na prawej stronie Konkas, do niego futbolówka, Konkas dośrodkowuje, Guazzo, poprzeczka i czy będzie dobitka? Nie, jednak Jacobi wybija. To była kolejna świetna okazja naszej drużyny. No i uwaga, bo teraz Garufo ładnie zgarnął tę piłkę, zagrał do Chianiniego. Chianini teraz spokojnie tutaj rozgląda się, jak ustawieni partnerzy. Ta trafia po raz kolejny do Garufo, jeszcze raz gracz wypożyczony z Atalanty. Zagrywa do Milietty, ten spokojnie odgrywa do Emila Audero. Emil Audero na razie w tych oficjalnych meczach bez straconego gola. Teraz świetnie do Konkasa, Fabio Concas, Melandri do Guazzo. Guazzo świetnie dojrzał Baraja, Yves Baraj 3-0. No wydawałoby się, że strzał taki od niechcenia Senegalczyka, no ale jednak ta piękna akcja, świetnie tutaj Rozegranie futbolówki do Yvesa Baraja, spójrzmy, Konkas, Melandri, Guazzo i świetnie wypatrzył wybiegającego na czyściutką pozycję Yvesa Baraja. Ten uderzył z pierwszej piłki golkiper. No po raz trzeci w tym meczu, śmiem twierdzić, mógł się lepiej zachować, no ale jest 3-0, jest fantastyczny wynik. Mamy 78 minutę, czas na pierwsze zmiany w tym meczu i Melandri, i Yves Baraj, i Matteo Guazzo mają po bramce i asyście w tym meczu, zatem ci trzej zawodnicy tutaj naprawdę spisują się świetnie. No wprowadzimy Matiasa Lepie w miejsce Yvesa Baraja, to jest zmiana numer 1, wprowadzimy Kalajoza, Guazzo, rzeczywiście ten doświadczony napastnik zrobił dzisiaj na mnie duże wrażenie, no i wobec takiej formy właśnie Emanuele Calaio, no to na pewno na razie piłkarz, który wybiegł dzisiaj w pierwszym składzie, będzie tym moim pierwszym wyborem, no ale zobaczmy jeszcze, czy w tych ostatnich 13-14 minutach Emanuele Calaio będzie w stanie jeszcze pokazać coś ciekawego, zatem zostawiamy sobie jeszcze na koniec meczu jedną, jedyną roszadę. No i uwaga, bo mamy rzut rożny, Matias Lepie dośrodkowuje, Racine Coli, jest 4-0. Piękne dośrodkowanie. Boże, czemu ja mówię Racine Coli, jak to jest Mohamed Coli? Coś mi się musiało pomylić. W każdym razie pojawiający się z ławki rezerwowych Matias Lepie dośrodkował świetnie, tutaj wyskoczył w powietrze Mohamed Coli, no i doświadczony Senegalczyk podwyższa prowadzenie na 4-0. No i już nie będę robił cięcia, bo to już jest końcówka meczu. Jeszcze zrobimy sobie ewentualnie jedną zmianę. Tutaj Calaio jest na placu gry, no ale na razie tutaj zbyt mało czasu spędził na boisku, aby można było go ocenić. W każdym razie mamy jeszcze jedną zmianę do wykorzystania. Milietta już bardzo zmęczony, zatem Francesco Corapi w jego miejsce. Milietta dzisiaj z żółtą kartką na koncie. Kończy to spotkanie. Corapi zagra oczywiście jako wysunięty rozgrywający z funkcją atak. No i to już jest oczywiście samiutka końcówka meczu, jeszcze tutaj doliczony czas gry, ale już prawdopodobnie nic w tym meczu się nie wydarzy i to spotkanie zakończy się naszym bardzo efektownym zwycięstwem 4-0. Jeszcze Alonso tutaj próbuje do Fukiego. No i to już jest koniec, moi drodzy. Sant'Angelo Calcio nie dało dzisiaj rady w meczu z Parmą. Bardzo efektowne zwycięstwo naszej drużyny, dobra robota, solidna wygrana. No rzeczywiście moi piłkarze bardzo zadowoleni z tego meczu. No i po dwóch spotkaniach mamy na koncie komplet 6 punktów, 2 zwycięstwa, 5 strzelonych goli, 0 straconych. No i oczywiście jesteśmy zwycięzcą tej grupy. Tak więc Parma świętuje awans. No i tutaj oczywiście Daniele Melandri najlepszy na boisku, Fabio Concas zadebiutował w nowej drużynie. No i tutaj Gattuso, Gennaro Gattuso, menedżer Pizy, był na tym spotkaniu, no i obserwował Davide Giacobbiego, którego chciałby ściągnąć do swojej drużyny, ale to jest piłkarz Sant'Angelo Calcio. No i Moi drodzy, cóż, wygrywamy oczywiście i awansujemy. Czy jeszcze w tym odcinku okaże się, z kim zmierzymy się w tej pierwszej rundzie już pucharowej tego Coppa Italia Lega Pro. Jeszcze się przekonamy, zatem jeszcze nie kończymy tego odcinka. Jeszcze oczywiście tutaj przewiniemy sobie troszeczkę do przodu i zobaczymy, czy tutaj będziemy znać już w tym odcinku naszego kolejnego przeciwnika. Zatem, moi drodzy, jeszcze w tym odcinku prawdopodobnie sobie tego przeciwnika naszego nie poznamy, ponieważ tutaj jeszcze, jak widzicie, nie wszystkie zespoły rozegrały wszystkie mecze, a za 2 dni dopiero będzie rozgrywana ostatnia kolejka, zatem po prostu może zróbmy tak, że w kolejnym odcinku oczywiście przedstawię Wam, na jaki zespół trafimy właśnie w tej już tej pierwszej rundzie pucharowej właśnie Coppa Italia Lega Pro. Na razie fazę grupową oczywiście wygrywamy, jesteśmy pewnym zwycięzcą, no i oczywiście awansujemy bez względu na wynik tego ostatniego meczu pomiędzy Forli i Sant'Angelo. No a moi drodzy, w kolejnym odcinku zadebiutujemy sobie w lidze meczami z Fano, Albino Leffe i Pordenone. Zatem no, w końcu zaczniemy już ligę. Oczywiście tutaj Puchar Włoch rozpoczęliśmy bardzo dobrze. Bo oczywiście ten Puchar Włoch Ligi Trzeciej rozpoczęliśmy bardzo dobrze. Zobaczymy, czy tak samo udanie rozpoczniemy rozgrywki ligowe. Zatem bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. No i oczywiście bardzo gorąco liczę na to, że wasza aktywność będzie równa z tą aktywnością z odcinka numer 1. Bardzo gorąco oczywiście zachęcam Was do obejrzenia kolejnych odcinków z kariery FC Parmą, a już wkrótce rozpoczniemy sobie oczywiście drugą moją serię na kanale z gry Football Manager 2017. Jeszcze zanim ją rozpocznę, oczywiście będę miał do Was jeszcze jedno pytanie z nią związane, ale to już będzie oczywiście w osobnym materiale. Na dziś to wszystko, pięknie dziękuję, do zobaczenia i usłyszenia. Na razie, cześć!